Getroffen. Jetzt. Teraz. Witamy Państwa serdecznie. Dzisiaj odzyskuję wolność z powrotem. Wszyscy są, to jest Czesław i hasło jest grudzień 2023. Resztę danych przez moje oczy odbiera Wezius. Wszyscy są gotowi. Pery, Samuel są przy ekranie, gdzie ukazuje się numer niewolniczy. Oni go likwidują, odcinają tą istotę od gadziego komputera, jak to się mówi. I resztę danych Alcowezius odbiera, przekazuje tam. Andreas rozprzestrzenia purpurową energię, zabezpiecza bazę od wewnątrz, bo ciemne siły nie śpią na zewnątrz, zawsze wyczuwają Simonę ziemską energię i jest rozruba na zewnątrz, ale nie dali rady ani razu się włamać, czy coś zastopować. No chodź, no chodź, chodź mój pitku mały, chodź. <laughs> Dobra.
Okay, sind alle auf ihren Plätzen.
Już
Andreas hat die Base gefüllt.
gotowe.
Wir können anfangen.
Zaczynamy.
Ich brauche den Vornamen,
Imię Czesław, nazwisko.
den Nachnamen, Geburtsdatum, dann der Kontinent,
Ok. Data urodzenia. Ok. Kontynent Europa, kraj, region i miejsce urodzenia.
Land, Region und Geburtsort.
Ok.
Die Nummer ist erschienen.
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie.
Jetzt ist sie gelöscht.
Pery Samuel zlikwidowali, odcięta jest ta istota.
Und jetzt steht halt nur noch frei da.
Ukazał się napis Istota wolna. Gratulujemy wolności. Wszyscy już się usuwają z bazy. <clears throat> To musi być, to jest szybkość.
Liebe Grüße von Paris und Samuel.
Pery Samuel pozdrawiają Was na zewnątrz. Są, odchodzą na swoje bazy. <clears throat> Przepraszam. Simone jest sprawdzana przez Rafaela, czy coś nie oberwała.
Die haben jetzt gerade 3 Chips bei der Nummer.
O proszę, już ściągnęli jej z jej ochrony planetarnej. 3 chipy już miała zarzucone. <laughs> Ściągnięte.
Okay. Liebe Grüße noch von allen anderen.
No, śmieją się z tego tam. Pozdrawiają Was serdecznie. Rafael z całą ekipą. Simone też zdrowa będzie powracała. <laughs> Bez swoich chipów.
Okay.
To jest ryzyko. Ja pierniczę. Dobra. I już odchodzi na swoje miejsce, gdzie jest zawsze odbierana. I pozdrawiamy i gratulujemy wolności z powrotem. Namaste.